Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Wpadłam sobie na genialny pomysł, w sumie z nudów, ale też przy, przez przypadek stwierdziłam, bo mam taką fajną ramkę z tamusią. Widzicie, tutaj jest sobie królik przyklejony, a to um, dlatego przykleiłam, bo się okazało, że Lunia miała na prezencie takie króliki. Tego królika sobie odkleiłam. W sumie on mi odkleił, przykleił na koszulkę i w międzyczasie ten królik wpadł tutaj na tą ramkę. Stwierdziłam, że bo mam różnego rodzaju świnki, nie świnki, tego typu ozdoby. Um, I żeby tą ramkę, ramkę fajnie sobie ozdobić, żeby nie była taka szara bura. Bo nie ukrywam, jakiś czas temu chciałam ją pokolorować, porysować, ale bałam się, że jak to będą jakieś mazaki, coś w tym stylu, to niestety to potem może się rozlać, bo to niestety tak z tym drewnem jest, że to potem się tak nieładnie rozlewa. Więc stwierdziłam, że możemy takie fajne zrobić naklejki, bo chcę, żeby ta ramka fajnie kolorowo wyglądała i myślę, że tym razem też ta ramka będzie tak wyglądała. To co, do dzieła, to chodźcie, idziemy ozdabiać fajnie ramkę. Ok, więc jak widzicie, jest tutaj to moje zdjęcie. Yy, może Wam pokażę, jak to w ogóle wygląda. To jest takie jajo. Ono było kupione w Kiku. Nie jestem Wam w stanie powiedzieć za ile, ale mega śmieszne jest to. Mama mówi, ale uważaj, jak będziesz otwierać, żeby się nie wysypało. Oczywiście nawet tego nie zdążyłam otworzyć, złapałam to, ale nie złapałam tak, tylko złapałam tak i to mi się automatycznie otworzyło. I tu mam takie różne e, kurczaczki, króliki, barany, e, więc mega fajne. To jest takie trochę bardziej niby wielkanocne, ale wydaje mi się, że akurat do obklejenia tego zdjęcia będzie mega fajnie to wyglądać. Tylko teraz zastanawiam się, jak to okleić, czy zrobić tu z drugiej strony, żeby było sprawiedliwiej, na przykład tego jednego tu dać, tego drugiego tu, a tu na przykład na środek. Czy po prostu jakoś nie zamieszać tego, nie wiem, to tu, chociaż nie, bo to być za dużo kolorów, to tu i to tu. Wiecie co, chyba ta wersja jest najfajniejsza, chociaż szkoda, że tu nie ma jakiegoś jeszcze innego y, zwierzątka, bo by to można było fajnie pomiksować. Chociaż wydaje mi się, że to źle nie wygląda. Tu troszkę dam wyżej, będę musiała tak o przykleić, ze względu na to, że to będzie potem oparte, żeby to się nie wyginało. Ja bym może zaczęła tu od dołu. To się chyba przykleja. Wiem, że to można odkleić i to jest właśnie samo przylepne i to jest mega, mega spoko w tym. O tak, tak to będzie wyglądać. Przyklejam powiedzmy prawie na środku. To na górze może wyschnąć ten klej. Przyklejemy drugiego królika. Ciach, mniej więcej, żeby było równo. Chociaż z moim okiem to może być mega, mega krzywo. Będzie fajnie się królik trzymał. No myślę, fajnie odświeżymy tą ramkę trochę.
Zawsze jak będzie za mało zwierzątek, możemy podoklejać, chociaż ja też nie, nie chcę nie wiadomo tego ile naklejać, bo to potem po prostu będzie przesyt tego i to po prostu nie będzie fajnie wyglądać. Ale myślę, że na jakiś czas zmieni świetnie nam tą ramkę. I tu przyklejamy drugiego towarzysza. I jak Wam się ramka podoba, bo mi szczerze mówiąc bardzo, bardzo troszkę się fajnie zmieniła, jeszcze ze zdjęciem Tamusi. Dlaczego nie? Mega, mega fajnie wyszło nam to zdjęcie. Jak Wam się podobała nasza szybka metamorfoza, niedużym kosztem, ale jest mega, mega fajna, kolorowa. Jak dla mnie osobiście bardzo mi się podoba, ze względu, że ja lubię kolory. Uwielbiam kolory. I to są takie fajne kolory, właśnie jak ja to nazywam, pudrowe, czyli takie, one niby takie żarowe, ale nie żarowe. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I są po prostu mega, mega takie wpadające w oko. Myślę, że fajnie tą ramkę nam odświeżyły. Zawsze jak będzie mi się nudzić ta ramka, mogę to odkleić, mogę, nie wiem, same kurczaczki dać, co zechcę. Tak zrobię. I ja właśnie uwielbiam takie malutkie, niewielkie metamorfozy, bo to jest mega, mega spoko. Mega spoko, małym kosztem fajna metamorfoza. W najbliższych dniach nic Wam nie wspominałam, ale myślę, że zrobimy test napoju Chupa Chups. Może nie w tym momencie, bo naprawdę w tym momencie nie mam ochoty nic pić, ale myślę, że w najbliższym czasie zrobimy Orange Flower, więc Chupa Chups. Czy ktoś pił z Was ten smak? Piszcie na dole w komentarzu, czy ten ktoś pił, może jakiś inny smak. Jestem sama ciekawa, jaki to smak. No, spodziewam się, że to będzie smak pomarańczowy. Boję się, że może być mega słodki, aczkolwiek nie ukrywam, że nawet nie patrzyłam na tą tabelę tutaj. Mm, ile tego cukru, cukru jedenaście przecinek sześć, czyli dosyć sporo tego cukru, więc może być słodki. Made in Republic of Korea, czyli gdzieś tam z Korei, gdzie kupiłam w Lidlu za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że w najbliższych dniach przetestujemy ten napój.